Rodzina i przyjaciele mówili mu, żeby dał już sobie spokój z piłką nożną. trzydzieści dwa lata to optymalny wiek, by zakończyć sportową karierę. Jakub N. po części przyznawał im rację. Co prawda bramkarz jak wino, im starszy, tym lepszy. Ale zdawał sobie sprawę, że drugim Jerzym Dudkiem nie będzie. Kondycja już nie ta, zadyszka, urazy. Krótko mówiąc, czas zejść ze sceny. Jednak jakoś nie mógł rozstać się z boiskiem i kolegami. Jeszcze ten jeden sezon, jeszcze kilka meczów. W meczu rozegranym przez jego drużynę szesnastego września dwa tysiące siedemnastego roku Kuba z powodu lekkiej kontuzji nie wystąpił. Chciał stanąć między słupkami bramki za tydzień. Niestety nie dożył następnej kolejki rozgrywek. siedemnastego września dwa tysiące siedemnastego roku, około godziny szóstej trzydzieści rano, Sławomir J., mieszkaniec miejscowości Kurów w województwie lubelskim, wracając z pracy do domu po nocnej zmianie, natknął się na leżącego na chodniku mężczyznę. Sądził, że tamten upił się do nieprzytomności. No cóż, wczoraj była sobota, a w sobotnią noc, pomyślał. W tej chwili wyleciały mu z pamięci słowa popularnego przed laty hitu zespołu Perfect. Jednak mężczyzna leżał w dziwnej, skręconej pozycji. Sławomir J. pochylił się nad nim i momentalnie opuścił go niefrasobliwy nastrój, gdy tylko zobaczył krew i rany na ciele leżącego. Poznał go. Był to Jakub N. Mieszkał z matką w jednym z pobliskich bloków na drugim piętrze. Grał na pozycji bramkarza w miejscowej drużynie piłkarskiej. Tym razem Kuba nie ruszał się i nie oddychał. Nie dawał najmniejszego znaku życia. Zszokowany sąsiad sięgnął po telefon i drżącą ręką wybrał numer alarmowy. Lekarz pogotowia stwierdził zgon mężczyzny. Absolutnie nie wyglądało na to, aby pożegnał się z tym światem z przyczyn naturalnych, więc przekazał dalsze czynności medyczne koledze po fachu, który przyjechał z policją. Ze wstępnych oględzin wynikało, że Jakub N., matka zidentyfikowała ciało syna, odszedł na skutek ran ciętych i kłutych powstałych w wyniku pchnięć zadanych z ogromną siłą ostrym narzędziem, najprawdopodobniej nożem. Naliczono przeszło dziesięć ciosów. Zgon, mniej więcej na dwie godziny przed znalezieniem ciała, spowodowało pchnięcie, które przebiło szyję Jakuba N. Policja rozmawiała z mieszkańcami osiedla, którzy widząc pod oknami karetkę, radiowóz i funkcjonariuszy, wyszli zaintrygowani tym zgromadzeniem. Nie było świadków morderstwa, bo nikt nie miał wątpliwości, że doszło do zbrodni.
Przy ciele piłkarza nie znaleziono dokumentu tożsamości, telefonu komórkowego i portfela, w którym, jak ustalono, miał gotówkę i kartę płatniczą. Kurów to licząca niespełna trzy tysiące mieszkańców miejscowość między Lublinem a Puławami. Centralnym punktem Kurowa jest duży, wyłożony czerwoną kostką brukową plac. Przylega do niego zbudowany jeszcze za czasów Gierka pawilon handlowy. Zaraz obok jest popularny supermarket, parking, przystanek autobusowy, apteka i kilka domów mieszkalnych. W niedzielny poranek, jeszcze przed odkryciem ciała chłopaka, kilka osób zwróciło uwagę na dziwnie zachowującego się mężczyznę. Miał około trzydziestu pięciu lat. Ubrany był w pasiastą bluzę z kapturem i zgniło zielone spodnie od dresu. Wysoki, rosły. Najbardziej charakterystycznym elementem jego wyglądu były intensywnie rude włosy. Na ramieniu miał plecak. Wie pan, chodził niespokojny po placu. Siadał na ławce, palił papierosa, sprawdzał na przystanku rozkład jazdy autobusów, spoglądał na zegarek, po czym znowu chodził w tej z powrotem. Sprawiał wrażenie, jakby chciał jak najszybciej wyjechać z Kurowa. Powiedział policji jeden ze świadków. To, że ktoś niecierpliwi się czekając na autobus, nie jest przestępstwem. Jednak na krótko przed tragicznym wydarzeniem, które miało miejsce, kontekst tej sceny mógł być o wiele poważniejszy. Ale to jeszcze nie wszystko. Rudowłosy mężczyzna był widziany przy jednym z bankomatów. To oczywiście także nie jest zabronione. Tyle tylko, że osobnik ten trzykrotnie bez powodzenia próbował wypłacić gotówkę. Powód, dla którego mu się nie udało, mógł być dwojaki. Albo na koncie nie było środków, niektórzy nawet w takiej sytuacji usiłują wypłacić pieniądze, licząc chyba na pomyłkę systemu, albo to bardziej prawdopodobne. Mężczyzna nie znał pinu, a zatem karta nie była jego. Odpowiedź na pytanie, czy należała do zamordowanego piłkarza, wkrótce poznała policja. W sezonie dwa tysiące siedemnastym dwa tysiące osiemnastym drużyna z Kurowa występowała w trzeciej lidze piłkarskich rozgrywek. Mecze rozgrywała na stadionach, które niewiele różniły się od szkolnych orlików. Większość z piłkarzy pracowała, a w wolnym czasie zakładali korki i wybiegali na boisko. Mimo iż zdawali sobie sprawę, że nigdy nie trafią do Realu Madryt lub Bayernu Monachium i nie podpiszą intratnego kontraktu na reklamę znanej marki, to jednak nie traktowali piłki nożnej mniej poważnie niż największe gwiazdy tego sportu. Mecz to mecz, nieważne w jakiej lidze. Albo grasz, albo nie pajacu, idź do domu. Na treningach też się nie oszczędzaj, jeśli nie chcesz wypaść ze składu.
Policja dowiedziała się od matki zamordowanego bramkarza, że Kuba spotkał się w sobotę wieczorem z kilkoma kolegami z drużyny w barze znajdującym się w pobliżu siedziby klubu. Mieli w zwyczaju spotykać się po meczu w tym lokalu. Chociaż sobotni wyjazdowy mecz przegrali dwa do trzech z jedenastką z Piask, to nie zamierzali zapijać smutku po porażce. Owszem, wygrać zawsze fajniej niż przegrać, ale to przecież sport. Spotykali się, żeby przy pizzy i kuflu piwa porozmawiać o błędach popełnionych na boisku oraz zastanowić się, jak poprawić grę w kolejnych spotkaniach. Potem rozmowa zeszła na tematy niezwiązane z piłką nożną. Żartowali, przeglądali zdjęcia w telefonach. Było spokojnie, nikt się nie upił, nie doszło do żadnej sprzeczki, przynajmniej jeśli chodzi o nas, powiedzieli policji zawodnicy. Potwierdzili to pracownicy lokalu, którzy doskonale znali piłkarzy, z niektórymi byli po imieniu. Nigdy nie skarżyli się na ich zachowanie. Jednak po pewnym czasie miły nastrój prysł. Bynajmniej nie z winy piłkarzy. Na dwie godziny przed zamknięciem lokalu do środka wszedł rudowłosy mężczyzna w bluzie z kapturem. Był sam. Opróżnił szybko kufel piwa, po czym zamówił następny. Przy drugim już tak się nie spieszył. Zajęci dyskusją piłkarze nie zwracali na niego uwagi. Mężczyzna, popijając piwo małymi łykami, zaczął rozmawiać z jedną z kelnerek. Była to młoda, ładna dziewczyna. Pójdziesz ze mną na randkę, ty piękna? Zapytał, gdy przechodziła koło niego. Mówił po polsku ze wschodnim śpiewnym akcentem, nieco przeciągał sylaby. Mógł być Rosjaninem, Białorusinem lub Ukraińcem. Dziewczyna odmówiła. Wyjaśniła, że nie ma zwyczaju umawiać się na randki z ludźmi, których nie zna. Odmowa nie ostudziła jego zapału. <laughs> No to możemy się poznać nawet tu i teraz, powiedział. Uśmiechnął się, ale jakoś tak mało przyjemnie. Podciągnął rękawy bluzy, pokazując liczne tatuaże na przedramionach. Najwyraźniej był mocno wstawiony. Bez skrępowania zapalił papierosa, choć w lokalu wisiała tabliczka informująca, że palenie jest zabronione. Przepraszam, jestem w pracy, odparła ostrzejszym tonem kelnerka. Zamawia pan coś jeszcze? A z papierosem proszę wyjść na zewnątrz. U nas nie wolno palić. Ta uwaga go rozzłościła. Krzyknął, że polska bla nie będzie go wyrzucać z knajpy. Będzie tu siedział, palił i robił, co mu się podoba. Płaci i wymaga. I dodał coś jeszcze w swoim języku. Obelżywe słowa usłyszeli piłkarze siedzący przy stolikach obok. Poczuli się w obowiązku bronić dziewczyny. Podeszli do awanturnika i zwrócili mu uwagę, że zachowuje się po chamsku. Nakazali mu przeprosić kelnerkę, a on zaczął się stawiać. Doszło do krótkiego spięcia, ale na słownej utarczce się skończyło. Ten facet chyba zorientował się, że nie poradzi nam wszystkim. Uspokoił się, wypił piwo i poszedł sobie. Zeznali zawodnicy drużyny z Kurowa.
Wkrótce zamknięto lokal. Kelnerka, którą zaczepił pijany mężczyzna, bała się sama wracać do domu. Podrywacz mógł się gdzieś czaić. Poprosiła piłkarzy, by ją kawałek odprowadzili. Na zewnątrz rzeczywiście go zobaczyliśmy. Zaczął iść w tę samą stronę co my, ale udało nam się go zgubić. Po kilkuset metrach pożegnałam piłkarzy. Oni także zaraz się rozstali. Widziałam, że Kuba ruszył w kierunku osiedla, gdzie mieszkał. Powiedziała policji dziewczyna. Koledzy Jakuba N. potwierdzili jej słowa. Nawet mieli nakazać mężczyźnie, żeby przestał ich śledzić, ale w pewnym momencie stwierdzili, że już za nimi nie idzie. Rysopis mężczyzny, który wulgarnie nagabywał kelnerkę w barze, był łudząco podobny do człowieka, który w niedzielę o świcie kręcił się po placu i chciał wypłacić pieniądze z bankomatu. Niestety, ze względu na dzień wolny, policja nie mogła sprawdzić w systemie bankowym, czy z karty Jakuba N. próbowano realizować wypłatę gotówki. Należało poczekać do poniedziałku, ale i nie dysponując takim potwierdzeniem, śledczy nie mieli wątpliwości, że tak właśnie było. Z dotychczasowych ustaleń wyłaniał się prawdopodobny scenariusz tego koszmarnego zdarzenia. Pijany mężczyzna, zapewne cudzoziemiec zza Buga, rozwścieczony odmową dziewczyny i ostrą reprymendą, jaką usłyszał od piłkarzy, postanowił się zemścić. Dopóki szli w grupie, nie odważył się ich zaatakować. Zrobił to, gdy każdy z nich poszedł w swoją stronę. Pozbawił życia Jakuba N., a następnie ukradł mu telefon komórkowy, pieniądze i kartę do bankomatu. Ale dlaczego na ofiarę wybrał właśnie jego? Czy bramkarz naraził mu się bardziej niż pozostali? Nie wydaje mi się. Kuba był najspokojniejszy z nas. Starał się załagodzić tę awanturę. On zawsze taki był, na boisku i poza nim. Nie powiedział nic, co mogłoby drugą stronę sprowokować do ataku, zapewniali piłkarze. Może bramkarz stanowił najłatwiejszy cel. Osiedle, na którym mieszkał w środku nocy, było opustoszałe. Jednakże kwestia, dlaczego właśnie on, nie należała teraz do najważniejszych. W pierwszej kolejności trzeba było ustalić dane tego człowieka oraz miejsce, gdzie aktualnie przebywał, a następnie zatrzymać go i wziąć w krzyżowy ogień pytań. Z ustaleniem personaliów przypuszczalnego sprawcy policja nie miała problemów. Poszukiwanym mężczyzną okazał się jeden z sezonowych robotników pracujących u okolicznych gospodarzy przy zbiorze kalafiorów. Był to trzydziestosiedmioletni Andrii D., narodowości ukraińskiej, pochodzący z okolic Równego. W Polsce przebywał od kilku tygodni. Raczej małomówny, pracował solidnie, nic do niego nie miałem, a reszta mnie nie interesowała, powiedział pracodawca Andrija D. Andrii kilkakrotnie przed krytyczną nocą zachodził do lokalu, w którym doszło do sprzeczki. Rozpoznała go inna kelnerka.
Sporo pił. Wódkę, piwo albo to i to, ale zachowywał się spokojnie. Podejrzanego mężczyzny nie było w Kurowie. Uznano, że w niedzielę rano wsiadł na przystanku do autobusu i przypuszczalnie pojechał do Lublina, bo większość komunikacji zbiorowej na tej trasie kursowała między Lublinem a Puławami. Kierowca jednego z busów to potwierdził. Podejrzany mężczyzna wysiadł przy dworcu P K S. Cała ta koszmarna sprawa głęboko wstrząsnęła Lubelszczyzną. Wzburzeni byli nie tylko Polacy, ale również rodacy Andrija D. pracujący jak on w gospodarstwach ogrodniczych i sadach. Niektórzy z nich już od lat przyjeżdżali w tym celu do Kurowa. Właściciele gospodarstw chętnie ich zatrudniali, ponieważ wśród Polaków nie było wielu chętnych do takich zajęć. Miejscowi byli do nich na ogół dobrze nastawieni. Pracowali solidnie, nie szukali zaczepki. Dzięki polskim zarobkom mogli w miarę dostatnie żyć przez resztę roku w swoim kraju. Teraz jednak obawiali się, że nikt ich już nie zatrudni, bo wszyscy będą traktowani jako potencjalni mordercy. Policja przyjęła, że Andrzej D., dotarłszy do Lublina, nie zagrzeje w nim miejsca. Aczkolwiek całkiem tego nie wykluczono, ale będzie uciekał dalej na wschód, najprawdopodobniej do swojego rodzinnego kraju. Zapewne zdawał sobie sprawę, że grunt mu się pali pod nogami, więc może nawet od razu na dworcu wsiąść do autokaru jadącego w kierunku Ukrainy. Z Lublina do polsko-ukraińskiego przejścia granicznego w Dorohusku jest niespełna sto kilometrów. Andrzej D. mógł więc już być za Bugiem. Mógł jednak wciąż czekać po polskiej stronie na odprawę. Policja, licząc na łut szczęścia, ruszyła w pościg za podejrzanym mężczyzną. Powiadomiono Straż Graniczną. W Dorohusku stało przy granicy kilka autobusów międzynarodowych. Funkcjonariusze oddziału antyterrorystycznego policji i pogranicznicy wchodzili po kolei do każdego pojazdu i bacznie przyglądali się podróżnym. W jednym z nich zobaczyli rudowłosego mężczyznę, który na ich widok nerwowo schował się za oparciem siedzenia. Był to poszukiwany Andrzej D. Został wyprowadzony w kajdankach i przewieziony do aresztu w Lublinie. Podczas przesłuchania w prokuraturze mężczyzna częściowo przyznał się do zarzucanych mu czynów, czyli pozbawienia życia Jakuba N. Podał swoją wersję zdarzenia. Tego dnia po pracy wypiłem z kolegami. Wieczorem poszedłem do baru, bo bardzo podobała mi się jedna z tamtejszych kelnerek. Chciałem się z nią umówić na randkę. Ona jednak nie miała na to ochoty. Może i powiedziałem coś, czego nie powinienem był mówić, ale byłem zdenerwowany. Doszło do sprzeczki z mężczyznami, którzy siedzieli kilka stolików dalej. Zostałem przez nich obrażony ze względu na moją narodowość. Wyzywali mnie od banderowców.
Wyjaśnił Andrii D. Takiej zniewagi, jak stwierdził, nie mógł znieść. Zapałał żądzą zemsty. Ale on był jeden, na przeciwników kilku. Gdyby doszło do starcia, wynik byłby z góry przesądzony. Dlatego wyszedł z baru i ukrył się w zaroślach. Wiedział, że niedługo wyjdą, bo zbliżała się godzina zamknięcia lokalu. Zauważyli, że ruszył za nimi i przyspieszyli kroku. On ciągle jednak ich śledził, zwiększył tylko dzielącą go od nich odległość. Zdecydował się zaatakować mężczyznę, który pożegnawszy się z kolegami, skręcił na osiedle bloków. Już wcześniej go sobie upatrzył. Tamten, co prawda, starał się załagodzić w barze sprzeczkę i nie nazywał go banderowcem, ale jego pogardliwy wzrok mówił, że tak właśnie myślał. Podskoczył do niego, gdy Kuba znajdował się dwieście metrów od domu. Uderzył go pięścią w twarz, potem sięgnął po nóż i zaczął mu zadawać cios za ciosem w brzuch, klatkę piersiową i w szyję. Nie byłem wtedy sobą, ogarnęło mnie jakieś szaleństwo, tłumaczył się. Ochłonął, gdy bramkarz leżał na chodniku, nie dając oznak życia. Przeszukał mu kieszenie i zabrał telefon, portfel i dokumenty. Jak wyjaśnił, kradzież nie była motywem jego czynu. Wcześniej nawet o tym nie myślał, jednak po wszystkim wpadł w panikę. Zdecydował się jak najszybciej opuścić Kurów, potem uciec na Ukrainę. Niewiele miał jednak własnych pieniędzy. Gdy nie udało mu się wypłacić gotówki z konta Jakuba N., postanowił sprzedać jego kartę płatniczą w swoim rodzinnym kraju. W Lublinie przesiadł się do autokaru linii międzynarodowych. Wersja podana przez Andrija D. nie odpowiadała rzeczywistemu przebiegowi zdarzenia. Przesłuchiwani piłkarze, którzy byli wtedy z Jakubem N. w barze, oraz pracownicy tego lokalu zaprzeczyli, że ktokolwiek z nich użył w stosunku do Ukraińca określenia banderowiec i innych słów mających znamiona nienawiści ze względu na narodowość. Jedynym powodem konfliktu było chamskie zachowanie Andrija D. Prokuratura sceptycznie odniosła się też do wyjaśnienia złożonego przez oskarżonego, że wystraszony odpowiedzialnością swoich czynów okradł mężczyznę, by uciec z Polski. Fakty były takie, że miał pieniądze na podróż. W przeciwnym razie nie zostałby wpuszczony do autobusu. Wiele mówiła przeszłość Andrija D. Kilka miesięcy przed przyjazdem do Polski zakończył odbywanie piętnastoletniej kary więzienia. Wtedy skazany został za pozbawienie życia kobiety na Ukrainie w celach rabunkowych. Pytany o to, twierdził, że był niewinny, mimo iż w sądzie przyznał się do winy. Wrobili mnie w to. Policja kazała zeznawać pod ich dyktando. Nie miałem układów ani pieniędzy, żeby się wykupić, więc musiałem odsiedzieć ten wyrok. Utrzymywał.
Podczas kolejnych przesłuchań podejrzany stwierdził, że nawet nie tknął Jakuba N. Podał jeszcze mniej prawdopodobną wersję niż właśnie na tle narodowościowym. Wyjaśnił, że widział, jak jacyś nieznajomi mężczyźni napadli na piłkarza, pobili go i podziurawili nożem. On próbował go ratować, podszedł, żeby sprawdzić mu puls. Odpowiadał przed sądem okręgowym w Lublinie za pozbawienie życia ze szczególnym okrucieństwem. Do końca szedł w zaparte, twierdząc, że jest niewinny. Wobec braku jakichkolwiek okoliczności łagodzących, Andrzej D. został skazany na karę dożywotniego pozbawienia wolności. Obawy obywateli Ukrainy przyjeżdżających na Lubelszczyznę do pracy w ogrodnictwie, że przez czyny popełnione przez ich rodaka będą mieć problemy z zatrudnieniem, okazały się przesadzone. Nadal przyjeżdżają i pracują. Dzisiejszy odcinek, moi drodzy, powstał przy współpracy z magazynem Detektyw. Tekst opracował Karol Reps. Zmieniono personalia i niektóre szczegóły, natomiast ta historia jak najbardziej jest w pełni prawdziwa. Pozdrawiam Was gorąco, uważajcie na siebie. Zachęcam jak zwykle do kulturalnej dyskusji w komentarzach. Trzymajcie się i do usłyszenia.